Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku naszej serii z gry Europa Universalis cztery. W tym odcinku wypowiemy wojnę zapowiadaną. Niestety to nie będzie wojna z Francją, bo yy, od Francji mamy większą armię. Yy, to prawda, mamy większą armię i to dość znacznie, yy, bo czterdzieści tysięcy, ale oni mają yy, o wiele lepszą jakościowo. My nie mamy nawet dobrych generałów. Naszymi generałami jest nasz król, który ma jeden jeden dwa i tutaj yy, Baltazar de Leyva, który ma jeden, nie, to tak, który ma jeden trzy trzy dwa, czyli też nie najlepsze statystyki, to są obaj generałowie jednogwiazdkowi. Francja ma generałów dwu- i trzygwiazdkowych, z tego co wiem, a przynajmniej z tego co się spodziewam, więc e, już sama ich obecność będzie powodowała, że będziemy przegrywali większość bitew. W tej chwili nie widzę, że się szykowały e, w najbliższym czasie jakieś bunty w Afryce, więc myślę sobie, że możemy wypowiedzieć wojnę Portugalii e, i Portugalii i oczywiście Anglii przez to. Co by nam pozwoliło... W zasadzie po, pierwsza wojna jeszcze by nic nam nie dała. W drugiej wojnie byśmy mogli zwasalizować Portugalię, a, zwas a potem... Nie, w drugiej też jeszcze nie. W trzeciej wojnie byśmy mogli zwasalizować Portugalię i zwasalizowana Portugalia by nam oddała wszystkie swoje kolonie. Po zaanektowaniu. Nie wiem, czy po zaanektowaniu, czy jeszcze przed zaanektowaniem. W każdym razie mielibyśmy Karaiby. Czyli mielibyśmy państwa, państwo kolonialne w Afryce, w Afryce, w Ameryce, nawet pomimo tego, że nie inwestujemy w kolonistów. Z tego co widzę, na kontynencie nie mają prawie żadnej armii, a tu, ma, a tu mają właśnie stolicę. Więc myślę, że dobrym pomysłem będzie zaatakowanie ich w tym momencie. Wysyłamy więc dyplomatę, wypowiedz wojnę, poprosimy o pomoc Austrii i Czechy, bo czemu by nie. Nawet nie sprawdziłem, o co jest. O Bejrę. Bejra jest tutaj. No i to będzie szybka wojna, myślę, że z łatwością wygrana. Yy. Oczywiście Anglia uhonorowała sojusz z Portugalią. Przechwyciliśmy ich flotę. Mm, małą. Chociaż to jest chyba wszystko, co mieli. W tym momencie flotę mają tylko Anglicy, a to też nie jest jakaś potężna flota, która myślę, że byłaby w stanie zagrozić naszej, no, potężnej flocie, to trzeba przyznać. Trzeba przyznać, że flotę mamy bardzo mocną, w przeciwieństwie do armii. Ale armia wystarczy nam do zniszczenia yy, Portugalii. Moglibyśmy nawet zdesantować się w sumie w Anglii. Tylko czy jest sens mieć gdzieś tutaj terytorium? No teoretycznie byłby sens otworzyć tutaj drugi front. Moglibyśmy otworzyć drugi front y, do walki z Anglią. Z, y, drugi. Nie drugi, tylko trzeci i nie z Anglią, tylko z... Oczywiście z... z, z, z Francją. Z Francją, tak.
Byśmy mogli z nimi walczyć na trzy fronty. Co nie wiem, czy by się okazało korzystne dla nas. Bo my, ich, bo my powinniśmy ich pokonywać głównie masą, a nie jakością naszych armii. Więc najlepsza byłaby dla nas walka chyba tylko na jeden front. Ale Anglia zawsze ma bogate prowincje, które można przejąć. Może wyślijmy naszą flotę do blokowania tutaj fortu, żeby się szybciej zdobywały. No nie jest to jakaś trudna w tej chwili wojna. Problem jest taki, że w wojnie też biorą udział Karaiby i yy, Kolumbia, więc yy, no, więc nie mamy od nich, więc ciężko będzie zdobyć war score'a na nich. Moglibyśmy też zdobyć pięć terytoriów od Karaibów, czyli na przykład yy, Jamajkę, i wtedy byśmy stworzyli własne państwo kolonialne, co też nie byłoby głupim pomysłem. A to byśmy musieli wysłać tam całą naszą armię. Yy, Możemy wciąż wziąć technologię dyplomatyczną, yy, tylko jesteśmy wciąż przed czasem. W Francji wypowiemy wojnę, jak nadgonimy trochę z technologią. Ideę chyba skończyliśmy, z tego co pamiętam. Tak, skończyliśmy już ideę, więc teraz musimy tylko nadgonić z technologią. Tutaj mamy dziesiątą, oni mają dwunastą. Ale jak nadgonimy z technologią, myślę, że y, będziemy w stanie ich pokonać. Szczególnie, że mamy naszą, szczególnie, że nasza armia jest nieco większa. Podbiliśmy Algar Algarve, Algarve czy Algarve. Yy, możemy wysłać misjonarza do następnej prowincji. Yy, z Portugalią przynajmniej nie musimy wysyłać misjonarzy. Leszczyński zmarł. Król Polski. dwadzieścia osiem tysięcy wojska tutaj trzymają Anglicy. A nie mają nawet jak się dostać do nas, szczerze mówiąc. Oczywiście zaakceptujemy ma mariaż z Commonwealthem. Commonwealth jest zbyt potężny, żeby, żeby móc pozwolić sobie na stratę takiego sojusznika. Gdzieś tutaj jest flota angielska, którą z chęcią bym zniszczył. Tak samo jak tę armię malutką portugalską. Gdzieś tutaj się kręci ta flota. No i spłyniemy statkami do portu. Tu jest. Tu jest. Mam nadzieję, że zdążymy do tej bitwy. Wygraliśmy bitwę z Portugalczykami, na szczęście. Możemy wziąć technologię administracyjną, nie będziemy jej brać w czasie wojny. Tracimy kilka dukatów, ale to jest drobnostka. Yy, możemy za chwilę wysłać nasze, wo nasze wojska do Labourd. Niestety nie zdążyliśmy do bitwy.
Ale okupujemy Porto. No i możemy właśnie teraz wysłać wojsko do Labourd. Austria zerwała sojusz z Cleves. My yy, nawróciliśmy Meknes, więc możemy nawrócić kolejną prowincję. Już się kończą nam powoli prowincje do nawracania. Co znaczy, że możemy zaatakować kolejne państwa. Niestety Maroko nie przeszło yy, w stronę, głębiej w stronę Afryki, a szkoda. A szkoda, bo bardzo na to liczyłem, że będziemy mieli takie przyjemne lądowe połączenie tutaj. Czy Anglia już się zgodzi na pokój z nami? Yy... Nie, nawet się jeszcze nie zgadzają na pokój. No to musimy im przejąć więcej prowincji. Zniszczyć więcej statków. Wtedy, wtedy raczej się na pokój powinni zgodzić. Odkrywamy nowe tereny. To są prawdopodobnie tereny w Ameryce gdzieś. Flota żadna do nas nie płynie, przynajmniej nie widzę, że coś e, płynęło, że coś się dropowało. Zajmujemy ostatnią kontynentalną prowincję e, Portugalii. Ważne stwierdzenie jest to, że kon- kontynentalną. E, zabierzemy im w tej wojnie Madeirę i e, Azory, mam nadzieję. E, żeby nie musieć w następnych wojnach już do nich pływać. Ship cost minus pięć procent. No niezbyt, niespecjalnie nas to, szczerze mówiąc, obchodzi. Czy, Fran- czy Anglia już się zgodzi na pokój? E, może podbijmy jeszcze tę jedną prowincję i zablokujmy im jak najwięcej. E, oczywiście zablokujmy im Londyn. O, myślę, że to powinno studzić, ostudzić ich zapał. Tutaj zostały same statki transportowe, na to trzeba uważać. czterdzieści dziewięć procent, sześćdziesiąt trzy procent. Nie widzę, nie, nie widzę nigdzie ich floty. Bohemia kontroluje papiestwo, Czechy. No i tak jak się spodziewałem, płyną już statki. Eee, mam nadzieję, że nie zdążą zniszczyć tej floty w tym czasie. Przynajmniej, że nie zniszczą jej zbyt mocno. Podbiliśmy Labourd. Nasze statki już płyną do tej bitwy. Głównie galery z tego co widzę. Chociaż przeciwnicy też nie mają zbyt mocnych statków, więc myślę, że to bitwa jest do wygrania. Trzydzieści. I już w tym momencie się wycofali. Nie chcą ryzykować.
Z państwami kolonialnymi nie możemy negocjować, niestety. Okej, okej. Okej. Straciliśmy casus belli na mod, ale i tak mamy wojnę religijną na nich. Czy możemy im coś zabrać? Wciąż nie chcą się zgodzić na wojnę. Yy, za krótka wojna i mają zbyt dużą siłę militarną. Gdybyśmy im podbili kilka prowincji na kontynencie, na wyspach, to by byli bardziej chętni do zgody. Co w sumie moglibyśmy zrobić? Zdesantować się na Wyspach Brytyjskich, to by było ciekawe, ale nie chcę, nie chcę się aż tak w to bawić. Za daleko to i za, za dużo męczenia się. Więc może zobaczmy, co nam odda Portugalia w tej chwili. Czy nam oddacie te dwie prowincje? To mnie interesuje. Oddacie. To też oddacie. I będziemy mogli nawet wypowiadać teraz wojnę państwom w Afryce. Czy, na, czy coś jeszcze nam możecie dać? Tego już nie, nie. Te prowincje są dla nich zbyt cenne. Jeszcze mają zbyt dużo powodów, żeby się nie zgadzać, ale nie chcę im zostawiać aż tyle punktów, więc może jednak dropniemy się w tej Anglii, to by nie było takie głupie. Jeśli się uda dropnąć w Anglii, to przede wszystkim e, zerwiemy sojusz. Z- zerwiemy sojusz angielsko-portugalski i wtedy będziemy mogli spokojnie, spokojnie atakować Portugalię następnym razem. Tą technologię militarną mają Anglicy. Anglicy mają jedenastą technologię militarną, więc są tylko jedną do przodu. Czyli nie jest tak źle. Nie podziel, połącz. Łączymy nasze floty i wyślemy je na kanał La Manche. No i niedługo wypowiemy wojny państwom w Afryce. Żeby się powiększać, bo musimy się cały czas powiększać, żeby być w stanie pokonać Francję. Francja jest zbyt silna na ten moment dla nas. Nie wiem, co tutaj robi armia austriacka. Gdybyśmy wypowiedzieli wojnę Francji, to by się przydała armia austriacka ustawiona w tym miejscu. Czy chcecie się już zgodzić na pokój? Nie chcecie. To zobaczymy, co powiecie, jak, jak się u was dropniemy.
Jeśli wygramy tę bitwę, to będziemy mogli popłynąć po następne wojska. Jeśli ją przegramy, to będziemy musieli się wycofać na statki i spróbować zaatakować w innym miejscu. I wtedy po prostu wylądujemy w Irlandii. I z tego co widzę, my tę wojnę raczej przegramy. No raczej przegramy. Więc może już w tym momencie wycofajmy się. Nie wiem, czemu wycofujemy się do Kornwalii. Znaczy, w zasadzie to nie wiem, czemu wycofują się moje wojska do Kornwalii. Ale myślę, że powinno się udać dropnąć w Irlandii. Ile wojska mają Anglicy? Anglicy nie mają wiele wojska, więc myślę, że już tam nie trzymają armii wystarczająco dużej, żeby mogła nas pokonać. W Portugalia przypłynęła jakąś swoją marną flotą jednostatkową i próbuje odbić swoje prowincje. Nie sądzę, żeby by to miało szansę jakiekolwiek powodzenia. W Wielkiej Brytanii zakończył się zamęt religijny. Zostawmy, zostawmy to. Zostawimy niedługo flotę do blokowania tego przejścia, że nie mogły przejść żadne wojska angielskie na Irlandię, a sami, yy, sami popłyniemy po więcej oddziałów na kontynent. Mm-hmm. Tą flotą popłyniemy po więcej armii. Oczywiście damy akces militarny Prowansji. Chcemy, żeby ta Prowansja była jak najsilniejsza. Na razie ma siedemnaście tysięcy wojska, czyli już mogłaby nam nieco pomóc w wojnie. Florencja stworzyła Toskanię. Toskania ma wciąż sojusz z Francją i Wenecją, czyli niedobrze. Wolałbym, żeby tego sojuszu nie było. Tunis zaakcepto-, zaakceptował, zaanektował Trypolis. Za chwilę wypowiemy wojnę tym państwom afrykańskim. Nie wiem, na co oni jeszcze mają nadzieję w tym momencie. Oblegamy tu prowincję. Czy Anglicy już chcą się zgodzić? Wciąż nie chcą się zgodzić nawet na White Peace'a, więc skoro nie chcą się zgodzić na White Peace'a, to my im nie damy White Peace'a. Tylko damy im więcej armii, która będzie oblegała ich prowincję.
Wciąż mamy... Wciąż y, odpływają nam pieniądze ze skarbca i to wciąż jest wina... Wciąż jest wina y, choroby, mam nadzieję przynajmniej. Że to tylko z tego powodu. Już choroba się już chyba skończyła. Więc jestem poważnie zaniepokojony w tym momencie stanem naszego skarbca, ale dużo wydajemy na uzupełnienia naszych wojsk. To też trzeba uwzględnić w czasie wojny. Płynie flota angielska, ale jakaś mała. Algarve oczywiście pokonana. Garb nawrócony. Nie ma, nie mamy w tej chwili żadnej prowincji, którą moglibyśmy nawracać. A to bardzo źle, bo w tym czasie marnują się nasi misjonarze, więc sądzę, że powinniśmy jak najszybciej zdobyć jakąś prowincję, którą moglibyśmy ponawracać. siedemdziesiąt trzy tysiące mamy manpowera. Na wszystko patrzę w kontekście przyszłej wojny z Francją. Francja ma w tej chwili czterdzieści tysięcy, czyli trochę, czyli więcej niż miała przed chwilą. Ale i tak nie sądzę, żeśmy byli w stanie ją pokonać. Kiedy, nawet kiedy wydaje się tak słaba. Yy, wzięliśmy sobie jeden stabilności. Oczywiście zaakceptujemy mariaż kosztem legitymizacji. Odkryliśmy południowy Atlantyk. Nie, nie chciałbym. pięćdziesiąt cztery procent. Czekam tylko, aż się ta Wielka Brytania zgodzi. Mm, anulować wszelkie traktaty z Portugalią. To już wystarczy, przynajmniej dla mnie, z tej wojny, jeśli uda się uzyskać. Nie wiem, czemu idą przez statkami. Mają, ten przesmyk jest całkowicie do przejścia. A, bo wychodzą ze strefy fortu, więc muszą. Tak, to by się zgadzało. Prowencja wzywa nas do wojny z Francją. Zaakceptujemy. I w tym momencie musimy kończyć jak najszybciej naszą wojnę, żeby móc się jakkolwiek obronić przed Francją. Z kim walczymy? Z kim jesteśmy w sojuszu? Tylko z Frieslandem i ze Szwecją. No nie jest to zbyt dobrze. Wielka Brytania, czy się już zgadzasz na ten pokój, który ci proponujemy? Nie zgadzasz się. Eee, nie zgadzasz się anulować traktat. Czy zgadzasz się na Labur? Tym bardziej się nie zgadzasz. Czy zgadza się nam oddać chociaż trochę pieniędzy? Zgadza się oddać trochę pieniędzy? To szybko z... odwrócili. Odwrócili nasz pokój, to ciekawe. Powinni się teoretycznie zgodzić.
Musimy popłynąć po nasze wojska i postarać się jakoś wygrać tę wojnę. A nie ukrywam, że ta wojna łatwa nie będzie. Szczególnie, że nie mamy dochodów. Jesteśmy na minusie. Czyli gospodarczo, gospodarczo w tym momencie leżymy. Czy już się Wielka Brytania zgodzi? White Peace. Czy chcecie? Weźmiecie? Weźmiecie. Wzięliśmy, wzięli White Peace, czyli możemy zawrzeć pokój z Portugalią. Mm. <laughs> Mogli uwolnić Kokomes, ale nie szczególnie nas to interesuje. Anulować traktat z Wielką Brytanią. Z Francją mają military access, to nas nie szczególnie obchodzi w tym momencie. Yy, oddać prowincje. Przede wszystkim te, na które mamy claimy. Może na razie weźmy Azory i Madeirę. Dopiero potem te prowincje, na które mamy, mają, mamy claimy. Hmm, co jeszcze byśmy mogli od nich wziąć? Byśmy mogli od nich wziąć te prowincje. Wyspy Turk i Tortuga. No to już są tereny kolonii. Może utwor-, może utworzymy hiszpańską kolonię. O, to jest plan. Więc w tym momencie stworzymy hiszpańską kolonię. Bahamy jeszcze weźmiemy. Curacao. Chociaż nie, może Curacao nie. Ale Baracoa jak najbardziej. Tak, to będzie nasz peace deal za dwieście sześćdziesiąt jeden punktów dyplomatycznych, czyli dość sporo. Ale punktów dyplomatycznych akurat mamy sporo. Boję się o ko-, powstanie koalicji, ale w tej chwili i tak jesteśmy w stanie wojny z Francją, a żadne inne państwo nie powinno się tym szczególnie przejąć. A w sumie tak naprawdę żadne państwo się tym nie przejęło. Dużo mamy do kurowania, to jest minus. I już płyniemy, musimy popłynąć naszą flotą po resztę armii. Jak najszybciej, bo inaczej sytuacja może się zrobić nieciekawa. To jest cztery zero dwa, ta armia ma ustawienie...
Możemy wypowiadać wojnę w Afryce, ale na razie teraz to nie interesuje, bo mamy ważniejsze rzeczy na głowie w Europie. Może zobaczmy technologię. Możemy wziąć kolejną technologię dyplomatyczną i zwiększyć nasz przychód z handlu. Już wiem, czego mogło brakować. I bierzemy kolejną technologię yy, wojskową, która się przyda w tej wojnie, bo tak jak mówiłem, wojna jest dość ciężka. Yy. Hmm. Straćmy dwa prestiżu. Są większe szanse, że się do nas nativesi przyłączą. To, co podbiliśmy, to są, to nie są kolonie, to są już y, gotowe prowincje, z tego co widzę. Poza tam chyba jedną gdzieś. Poza Saint Thomas, tak. Poza Saint Thomas to są prowincje. Swoją drogą ciekawe, że walczyliśmy z zdobyliśmy prowincję od Portugalii, a ona nam odda tereny w swojej kolonii, z której tak naprawdę nic nie zabraliśmy. Dobrze by było, gdyby, Fran- gdyby Austria wypowiedziała wojnę w tym momencie Francji. Niestety tak się zapewne nie stanie, bo nie mają do tego najmniejszego powodu. Mhm. Musimy wejść na flotę. Nasza flota przegrała. Musimy wycofać ją, żeby nie wypływała w czasie wojny. Bo w tej wojnie jest zbyt dużo statków na morzu, żeby się sobie mogli na to pozwolić. Może przejdźmy do Sieny w tym momen- na ten moment. Siena jest prowincją nadmorską, więc nie będziemy też mieli takich minusów za to. Do Barcelony, a gdzie płynie nasza flota? Nasza flota, flota powinna wpływać do, właśnie do Barcelony. Mamy w tej chwili przychód, na całe szczęście. Oby się to utrzymało jak najdłużej. Ładnie wygląda ta Portugalia, taka zmniejszona. Embargo. No, to będzie ciężka wojna. Naprawdę ciężka. Mają przewagę, jeśli chodzi o liczbę wojsk, mają przewagę, <laughs> jeśli chodzi o technologię. Spain Gates. Zwiększony koszt stabilności, a zmniejszony koszt konwersacji kultury i tak ich nie nawracamy. Zwiększona autonomia, a zmniejszony threshold, ale i tak nie mamy żadnych kultur, które by się mogły chyba zbliżyć nawet do bycia akceptowaną, z tego co pamiętam.
Może sycylijska, berberyjska? Nie, no raczej nie. Najbliżej ma Napolo-, Napole-, na, neapolitańska. Dlatego może weźmy. Spain, Occupied Siena, czyli podbiliśmy kolejną prowincję. Musimy z tymi wojskami jak najszybciej prze-, y, podbić Toskanię. Do tych wojsk dać naszego króla jako generała i liczyć na to, że stanie się cud, bo, bo bez żadnego cudu my tej wojny nie wygramy, po prostu nie ma na to szans. Ale jak się potoczy ta wojna, o tym się przekonacie w następnym odcinku. Na ten moment kończymy nagrywanie. Trzymajcie.